To idźmy dalej.
Dawaj dalej.
Czego jeszcze chłopcom nie wolno? Chłopaki nie płaczą.
Mm, nie smucą się.
Nie, nie wolno. Nie jesteś babą, nie bądź beksą.
Jasne. Dobra, no to znowu. Jaka informacja kryje się za smutkiem?
No.
Smutek to jest emocja, która przypomina mi, mówi, że właśnie coś, co było dla mnie ważne, utraciłem.
Tak. Potrzebuję przeżyć żałobę.
Dokładnie. To jest inf- smutek jest informacją, że coś we mnie wymaga już odpuszczenia, że potrzebuję się wycofać do swojej jaskini po to, żeby coś opłakać, przeżyć żałobę, przekonstruować swój system wartości i dopiero wtedy na nowo, z nowym, z nową energią będę mógł wrócić do swojej społeczności, do życia, do moich zadań. Jeśli nie pozwalam sobie przeżyć smutku, nie pozwalam sobie tego doświadczyć, a wielu mężczyzn w ogóle nie pozwala sobie dotknąć tego tematu, bo jesteśmy przerażeni tym, że jeśli wejdziemy w smutek, to on nas zaleje, utopi, zawładnie nam, odbierze nam rozum, odbierze nam sprawczość. To lądujemy w miejscu kompletnego znieczulenia, które niestety nie działa wybiórczo tylko na negatywne emocje, ale działa również na całe pozytywne spektrum tego, co chcielibyśmy doświadczać.
Tak.
Czyli znieczulamy się, ale znieczulamy się zarówno na to, co przykre, czego nie chcielibyśmy dotknąć, a efekt jest taki, że lądujemy w głębokiej depresji, bo nie doświadczamy również radości życia.
Ja tylko mnie y, zatrzymało bardzo, kiedy mówi, że przeżywam smutek, potrzebuję się wycofać do swojej y, y, jaskini, przeżyć go i wrócić, to ja mam ze smutkiem i ja mam trochę inaczej. Dla mnie smutek jest taką emocją, która łączy serce bardzo bezpośrednio. Po prostu kiedy jestem w smutku, mam
Łączy ciebie z sercem, z twoim własnym sercem.
w moim, tak, z moim sercem i w moim przeżywaniu smutek u innych osób też tak działa, kiedy się z tym połączę, jestem połączony z sercem, po prostu bezpośrednio.
Tak. Absolutnie.
I teraz jak to działa? Kiedy wyrażam smutek przy kimś, kiedy dzielę się swoim smutkiem w dojrzały sposób, to zbliża.
Mhm.
Paradoksalnie, kiedy lecą łzy, kiedy ja przeżywam autentyczny smutek głęboko z serca, to, to, to jest emocja, która zbliża trochę jak radość, ale w inny sposób, bo jest prosto po prostu, to jest otwarte serce na oścież, jest autentyczna, po prostu smutku nic się nie da oszukać.
Absolutnie. I jest autentyczna. Chodziło mi o to, że jeżeli spojrzymy na aspekt znowu ten energetyczny, co z nami robi smutek z naszą energetyką, to obniża nam energetykę, tak?
A, to
Tak jak złość podkręcała nam energetykę, to smutek nam tą energetykę wycisza, bo chodzi o to, że zadaniem smutku było wycofanie nas do środka.
tak, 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 tak.
Czy to do jaskini, czy to do, czy to do środka tutaj.
O, tak, okej, tak, tak, pełna zgoda.
Chodzi o to, żebyś przestał zajmować się bzdurami, yy, szedł na imprezę, zagłuszał, zagłuszał to, yy, nie wiem, seksem, alkoholem, imprezą, tylko chodzi o to, żebyś wylądował we własnym serduchu.
Tak. Zatrzymał się na chwilę.